Siemandero podróżnicy. A słuchajcie, dziś przedstawię Wam historię Kamili, Polki, która od 9 lat mieszka w Tajlandii, prowadzi swój bar. Właśnie jesteśmy u niej na plaży, ponieważ jest to beach bar w takich pięknych oto okolicznościach. No i opowie nam swoją historię. Opowie nam swoją historię, jak znalazła się w Tajlandii, jak założyła knajpę i jak sobie radzi, będąc właśnie i żyjąc tutaj na wyspie Ko Phangan. Ta plaża, na której się znajdujemy, nazywa się Secret Beach. Ostatnio 2 odcinki temu nagrywałem Wam vloga, jak grillowałem moje autorskie danie, czyli polędwicę, marynowaną polędwicę wieprzową z grilla, nadziewaną serem gorgonzola. I pokazywałem Wam tam za rogiem plaży nudystów. Także to jest właśnie to miejsce. Notabene ta cała plaża należy do Kamili, więc no, można jakoś żyć? No można. Okej, słuchajcie, bądźcie z nami, słuchajcie, subskrybujcie kanał, bo to przecież nagrywam dla was, a nie dla siebie. Dzięki, że jesteście ze mną, dzięki, że oglądacie. Lecimy poznać historię Kamili. Let's go! Cześć, słuchajcie, to jest właśnie Kamila. Jesteśmy u niej w królestwie. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Natomiast wcześniej może Kamila opowiedz nam proszę o swoim przygodzie. Jak ty w ogóle znalazłaś się w Tajlandii? Bo to jest, no, tak jak z tego, co mi mówiłaś wcześniej, byłaś takim globetrotterem, tak? Byłaś podróżniczką, która stopem, tak?
Tak.
Dobrze pamiętam?
Znaczy, nie przyjechałam stopem do Tajlandii, ale <laughs> przyleciałam do Azji i podróżowałam stopem po Azji, tak, z namiotem.
Podróżowała. Naprawdę?
Tak, naprawdę.
Jak długo?
3 miesiące.
3 miesiące.
3 miesiące, tak. W międzyczasie, w trakcie tej podróży byłam właśnie na Koh Phangan, gdzie mi się bardzo spodobało.
No. Aha.
No i tak sobie pomyślałam, że fajnie byłoby się tu zatrzymać na trochę dłużej, natomiast no, fundusze...
Tutaj gdzie jesteśmy? Na 9 lat.
No nie, tego nie było w planie na początku.
<laughs> Okej.
Natomiast fundusze tej wyprawy nie pozwalały na to, żeby sobie po prostu pomieszkać beztrosko wtedy, więc szukałam pracy. Wysłałam CV do chyba każdego możliwego hotelu na wyspie i pojechałam dalej. I jak byłam w Kambodży, to dostałam odezwę, że przyjmują mnie do pracy tutaj, że mogę się pakować i wracać. No i tak się to wydarzyło.
Niesamowite. Ale z tego, co mówiłaś wcześniej, podróżowałaś tak jakoś mało, niskobudżetowo, tak? Jak to się mówi?
Tak, to było bardzo niskobudżetowo. No po prostu gdzie się dało pojechać stopem, to jeździłam stopem.
Mhm.
Gdzie się dało na couchsurfingu sobie pomieszkać, to było na couchsurfingu. Gdzie w namiocie, to w namiocie, gdzieś na biwaku na plaży. No jak się nie dało, no to wiadomo, jakimś tam autobusem albo pociągiem trzecią klasą. Tak, bardzo, bardzo ekstremalnie.
Słuchajcie, ja podziwiam takich podróżników, na przykład jak kojarzysz Przez Świat na Fazie, kojarzysz taki kanał na YouTubie, Faza, taki wiesz, chłopak, który no, od 7 lat bodajże podróżuje właśnie tak bardzo niskobudżetowo, śpi w hostelach, nawet śpi gdzieś tam pod namiotem na karimatach i no i niesamowite.
Chyba
No ja zawsze podziwiałem takich ludzi, jak którzy po prostu, nie wiem, wsiadali w samochód, czy wsiadali gdzieś tam w pociąg i jechali potem dookoła.
Ja już teraz też podziwiam, bo już bym tego nie zrobiła, teraz już za stara jestem na to, <laughs> ale tak, jest to jak najbardziej do zrobienia.
Okej. No. No i co? No i z chwilą, kiedy ten budżet już się jakby trochę ograniczył czy skurczył, dostałaś wtedy propozycję pracy tutaj właśnie na wyspie Ko Phangan jako kto?
Tak. Jako recepcjonistka.
O, proszę bardzo.
Tak, także pracowałam w hotelu, chyba w tym hotelu, w którym mieszkasz zresztą teraz.
A w którym mieszkałem, słuchajcie, właśnie w tym hotelu Sunset Hills, w którym kręciliśmy dla was vloga dokładnie 2 tygodnie temu. A propos wtedy, kiedy marynowaliśmy tą polędwicę właśnie u Kamili w knajpie.
Tak, no więc to było moje pierwsze miejsce pracy tutaj na wyspie. Tam prawie rok pracowałam.
O wow.
No, były plusy i minusy.
Aha.
Po roku przeniosłam się do innej pracy, też do hotelu, jak też do recepcji, natomiast wtedy już jako menedżer recepcji dostałam pracę.
Okej.
No a potem mama mi zaoferowała pomoc, powiedziała, co będziesz zapierdalać dla kogoś,
Aha. Aha.
lepiej dla siebie zapierdalać. No więc mama pożyczyła troszkę kasy, znaleźliśmy miejsce, no i otworzyliśmy.
Okej.
Na początku to była taka bardzo, bardzo malutka restauracyjka.
Tutaj.
Tutaj, tak, tutaj.
Ach, bo...
Tak, to było 7 lat temu tutaj, tak.
Okej. Bo tego to nie było wcześniej, tak? Tutaj tej...
To było, natomiast to było wszystko o wiele mniejsze i o wiele większą było ruiną i to nie było takie ładne. To taka buda była na plaży, taka, można to tak nazwać, buda, to jest dobre słowo.
Rozumiem. Rozumiem. To jest dobre słowo, no, czyli...
Tak. No i z tej budy remontowaliśmy troszkę, bo ten budżet nie był na tyle wysoki, żeby to zrobić od razu raz a dobrze i porządnie, więc tak po kroku, z roku na rok było lepiej i coraz, coraz więcej mieliśmy klientów.
Okej. Powiem Ci, Kamila, bo jak dla mnie to jest niesamowite miejsce. Zaraz jeszcze przejdziemy do tego, jak to jest z prawem własności, czy to jest twoje, czy ty to wynajmujesz, czy ty to leasingujesz, jak to się mówi w Tajlandii, tak, to się leasinguje.
Tak, no tak.
No więc właśnie. Natomiast ten cały teren, tak jak wam pokazywałem wam przed chwilą, należy do Kamili, tak? No właśnie i to było tak, że ty to wynajęłaś, tak?
Tak, ja to wynajęłam, to była taka sytuacja, że to była taka para Portugalczyków, która z różnych przyczyn musiała tą wyspę opuścić.
Okej.
No i musieli znaleźć kogoś na bardzo szybko, no i akurat ja byłam pod ręką, zupełnie, zupełnie przez przypadek się to przytrafiło.
No daleko do hotelu.
No, ale ja wtedy nie byłam tutaj w tym hotelu, tylko byłam gdzie indziej, ale tak po prostu przez znajomego, który był ich znajomym.
A. Okej.
No i tak to się stało, że oni szybko musieli wyjeżdżać, no i Dokładnie, dostało mi się najlepsze miejsce na wyspie.
Tak, rzutem na taśmę.
<laughs>
Najlepsze. Słuchajcie, Secret Beach po prostu to jest, jak dla mnie to jest po prostu miejsce, gdzie mamy wszystko, tak? Bo mamy przepiękną plażę. Zaraz wam jeszcze pokażemy. Słuchajcie, mamy takie sekretne miejsce, tak jak wam pokazywałem właśnie w tym vlogu 2 tygodnie wcześniej, plażę nawet nudystów, <laughs> słuchajcie. No i co, mamy fajną knajpkę z zajebistym jedzeniem, więc to tylko chillować, nie? Tylko chillować.
Dokładnie, dokładnie.
Ale oprócz tego, że chillujemy, to ty jakby zacząłeś swój biznes, tak? Zacząłeś swój biznes, który tak naprawdę prowadzisz już od 7 lat tutaj w tym miejscu.
Tak, tak, tak.
Aha. Kto ci pomógł to wyremontować, powiedz mi? Bo...
Mój mąż mi pomaga to wyremontować. Mój mąż jest no, prawie lokalny, półlokalny, bo mieszka tutaj już prawie 20 lat, ale pochodzi z Birmy.
Okej.
Więc on jest taką tutaj złotą rączką i pomaga to wszystko remontować.
Okej.
Tak.
No to pięknie, to pięknie.
Tak, pięknie, zgadza się.
W ogóle piękną córeczkę masz, Kamila,
Dziękuję, <laughs> dziękuję.
bo to jest blondynka, słuchajcie, o śniadej cerze. Także to jest taki miks, że rzadko kiedy spotykany, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Okej. No i co? No i z roku na rok tak sobie tutaj upgrade'ujesz te swoje wykończenie. Sama, tak? Znaczy sama z mężem, nikt wam tutaj jakby nie...
Nie, nikt nam nie pomaga, sami sobie tutaj to robimy wszystko. Zobaczymy, no COVID nas trochę przystopował, nas trochę zatrzymał, zobaczymy, jak się skończy i kiedy się skończy, to może dołożymy jakieś domki tutaj jeszcze, zobaczymy.
Świetny pomysł. Tak, bo nie wiem, czy wiecie, tutaj ten cały teren tak naprawdę, nie wiem, strzelam, ale to może być nawet z 2 hektary.
No spokojnie, tak, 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 tak.
Tak? No, to jakby, bo ty to wynajmujesz, Kamila.
Ja to wynajmuję, tylko że to jest tak, że ten cały obszar jest w ogóle na sprzedaż.
Mhm. Okej.
Za bardzo dużo pieniędzy, bo cena wywoławcza jest 280 milionów batów, czyli to jest jakieś 6 milionów euro.
O wow.
Czyli co, to będzie 30 milionów złotych?
30, ponad 30, no.
Tak. No taka jest właśnie cena za ten obszar tutaj wielki przy plaży, no przy jednej z najpiękniejszych plaż na całej wyspie.
No.
Natomiast no to jest, no taka jest cena.
Okej.
Dlatego no, na razie jeszcze się nikt nie znalazł, natomiast ci właściciele, którzy są obecnymi właścicielami, bo jak ja tutaj byłam, to właściciele się zmienili.
Ale
Ale ten teren został sprzedany w momencie, kiedy ja prowadziłam już tą knajpę tutaj, to stary właściciel sprzedał tą ziemię i ja się bałam, że nie zostanie mi przedłużony ten mój lease.
rozumiem. Okej.
No i że będę musiała się spakować i szukać czegoś nowego. Ale ci nowi właściciele są bardzo fajni ludzie.
Też Tajowie. Znaczy, ci poprzedni też byli Tajowie.
Tajowie. Tak, to też byli Tajowie.
Okej.
No i oni to też kupili za dużo pieniędzy, natomiast oni to kupili nie pod inwestycję budowlaną, tylko po prostu, żeby sobie gdzieś chyba ulokować kasę.
Okej.
A że mają bieżącej kasy dużo i im się nie spieszy ze sprzedażą, a lubią mnie chyba.
Okej, to też jest istotne.
Takie mam szczęście. Tak, to jest bardzo istotne, dlatego że no, mówili mi już, że mieli nawet ofertę kupna. Natomiast nie sprzedali, bo było im mnie szkoda.
O Jezu, jak słodko.
Tak, tak.
No ale to...
<laughs> Także dalej się trzymam zębami każdej palmy. <laughs>
Słuchaj, no jak dla mnie rewelacja. Słuchajcie, no życie, umierać po prostu w takim raju, no to ja trzymam kciuki oczywiście, Kamila. Powiedz mi, jak wpadłaś na menu, tak?
Dziękuję.
No bo kto... Tam coś wspominałeś, że ty uczyłaś się wcześniej, nie wiedziałaś, w którą stronę mieszać kakao, tak?
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Znaczy, szczerze powiedziawszy, dalej chyba nie wiem, w którą stronę mieszać kakao. Nie wiem, czy <laughs> tej wiedzy jeszcze nie posiadłam, natomiast tak, nie miałam doświadczenia w gastronomii żadnego, żadnego, absolutnie.
Okej. Mhm.
No tak powoli, wiesz, zaczynaliśmy z menu, które miało, nie wiem, 10 pozycji.
Okej.
No i tak powoli miałam też szczęście z moją kucharką, taką jakby drugą po mnie, która jest ze mną prawie od samego początku i to jest moja koleżanka jeszcze właśnie z tej mojej pierwszej pracy z Sunset Hilla. Jak ja tam pracowałam w recepcji, ona pracowała w kuchni i zaprzyjaźniłyśmy się bardzo.
Okej. Aha.
I jak tutaj zaczynaliśmy, no to ona bardzo szybko do mnie dołączyła i prawie już 7 lat tutaj ze mną jest też.
Okej.
Tak, i ona mi bardzo dużo pomogła, ona mnie nauczyła gotować po tajsku i to było tak, że ona mnie nauczyła po tajsku, ja wprowadzałam małe europejskie twisty do tego tajskiego jedzenia i tak fajnie powychodziło.
Aha. Słuchajcie, żeby było jasne, jeżeli ktoś chce otworzyć w ogóle knajpę w Tajlandii, no to jakby nie ma innej opcji, bo musi być menu, jeżeli chcemy oczywiście otworzyć knajpę europejską, tak, to oprócz europejskiej tak zwanej Western Kitchen, czyli zachodniej kuchni, musi być tajskie jedzenie, no bo przeważnie przychodzą Tajowie, jakby jeżeli para przychodzi, no to najczęściej para jest mieszana, albo jeżeli przychodzą sami Tajowie, no to musi być tajskie jedzenie, jeżeli przychodzą farangi tak zwane, tak, no to musi być western food, tak?
Tak. Tak, tak. Znaczy to wszystko zależy od tego, jaka to jest restauracja, no bo są, wiadomo, są też specjalistyczne restauracje tylko włoskie albo tylko francuskie. Natomiast my jesteśmy na plaży, więc to nie jest jakaś, to jest bardziej taki beach food, taki bardziej taki lunchowy, lekki, nie ma jakiejś ciężkiej kuchni, robimy grille, barbecue z ryby, tak, takie różne.
Aha. Tak jak to było na załączonym obrazku, tak, 2 tygodnie temu.
Więc dobrze jest mieć trochę tajskiej kuchni, dlatego że ludzie po prostu chcą, bo głównymi naszymi klientami są turyści. Oczywiście nie teraz, bo teraz nie ma turystów.
Tak jest.
Natomiast przed COVID-em to byli głównie turyści, więc oni chcą, są spragnieni tajskiej kuchni. No powiedzmy, jak tu się mieszka już 10 lat, no to już ta kuchnia wychodzi każdą dziurką ciała, ale no
No to już... Aha. W ogóle w tym momencie wpadłem na fajny pomysł. Słuchajcie, zrobię pewnie niedługo vloga o 10 najbardziej popularnych czy najbardziej znanych tajskich potrawach.
spokojnie możemy zrobić.
No, a ile masz dań w menu tajskich?
Pewnie. No, nie wiem, ze 20.
Naprawdę?
No, dużo mamy tego. Znaczy łącznie tam jakieś sałatki, jakieś takie, jakieś różne rodzaje curry, makarony po tajsku, stir fry'e i takie rzeczy.
O wow. No, no, no.
No to będzie może nie, no, jak nie 20, no to 15 na pewno.
Okej, okej, okej. Okej. Wybierzemy 10 najbardziej popularnych, nie?
Wybierzemy, dobrze, nie ma problemu.
No.
Spoko.
Dobry pomysł. A propos właśnie jeszcze menu, bo <laughs> mówiłaś, że to wszystko, jakby te zachodnie jedzenie uczyłaś się z internetu, z YouTube'a, tak?
Tak, z YouTube'a albo...
Z YouTube'a.
A jak z YouTube'a tak, dużo jest bardzo pięknych filmików, wszystko jest wyłuszczone.
Aha.
No, ciężko się nie nauczyć, naprawdę.
Tak jak...
Jest taki zasób wiedzy w tym momencie w internecie, że wszystko się można z internetu nauczyć.
To...
Koktajle, jedzenie, kuchnię.
Mhm.
No.
No, to tak jak ja...
Ostatnio dodaliśmy pierogi do naszego menu.
Wow, nawet widziałem chyba, to ty robiłaś w ogóle te takie kolorowe, takie te znaczki.
Tak. Tak, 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 to ja <laughs>
W ogóle jest napis pierogi, tak?
Tak.
Coraz bardziej popularny na świecie w ogóle nazwa pierogi.
Tak, tak.
No.
Także robimy ruskie pierogi.
Zjadłem ostatnio, zresztą było zdjęcie gdzieś tam na moim Instagramie. Także no, pyszne. 2 lata nie jadłem pierogów, 2 lata nie jadłem pierogów, w końcu miałem przyjemność.
Smakowały, no.
No.
No, także nauczyłam moje dziewczyny robić pierogi.
Okej.
Jeszcze razem z nimi robimy, natomiast no, docelowo będą same je robiły. No, muszę jeszcze trochę poćwiczyć, ale już powoli zaczynają łapać, o co chodzi w sklejaniu.
Okej. No to...
<laughs> Bo farsz nie ma problemu, ze sklejaniem jest gorzej.
A mąka?
<laughs> Nie no, mąka okej, no można, tak, żeby wyrobić ciasto, no to nie jest jakiś wielki problem, tylko ze sklejaniem mają jeszcze problem.
Tak? Jest. A, no tak. Znaczy ja nie znam się kompletnie na pierogach, więc tak. Natomiast a propos właśnie przepisów i recept, no tą polędwicę, o której wspomnieliśmy, 2 tygodnie temu jak robiliśmy tego vloga, to marynując tą właśnie polędwicę u Kamili w kuchni, krok po kroku był, tak opisywaliśmy, czyli jest gotowy przepis również na tą polędwicę, słuchajcie,
Bardzo była dobra.
faszerowaną serem gorgonzola, czy tam pleśniowym serem blue cheese tak zwanym, no z grilla, także też jest dostępna w internecie, w razie czego jakby ktoś chciał. Dobrze, powiedz mi Kamila w takim bądź razie, jakie plany na przyszłość?
Nie da się planów teraz robić na przyszłość. W tym zwariowanym świecie covidowym nie da się robić planów na przyszłość.
Mhm. Aha.
No, więc zobaczymy. Plany to będą dopiero jak się jakoś to unormuje. Teraz przez Tajlandię przechodzi dopiero, wszyscy mówią trzecia fala, to nie jest żadna trzecia fala, tylko to jest pierwsza <laughs> fala, bo COVID-u jeszcze nie było, także to jest pierwsza fala COVID-u przechodzi przez Tajlandię.
Tak, tutaj w Tajlandii nie mieliśmy.
Nie jesteśmy w stanie powiedzieć i przewidzieć, co się tutaj wydarzy w ogóle.
Mhm.
Więc dopiero jak to się przewali, jakoś uspokoi, więc wtedy dopiero będziemy robić. Najbliższe plany, jadę do Polski na Mazury, na żaglówkę i jedę na wakacje.
Yo, yo.
<laughs> Za tydzień. <laughs>
Wow, wow. Dobrze, reasumując, Jeżeli ktoś by chciał otworzyć knajpę w Tajlandii, powiedz mi tak na koniec, co byś radziła, co byś mogła doradzić takiej osobie, która na przykład dzisiaj nas ogląda i stwierdza, o, ja chcę. Oczywiście my nie bierzemy pod uwagę tego ciężkiego czasu, tak, który pewnie się skończy za parę tam, miejmy nadzieję, miesięcy, czyli po prostu osoby, które już zdecydują się wyjechać do Tajlandii i chciałyby na przykład otworzyć, nie wiem, beach bar, bar, cokolwiek, jakiś własny biznes, co byś im radziła?
Żeby się nie bać. Przede wszystkim, żeby po prostu to zrobić. Wziąć i to zrobić. Bo za każdym razem będą wątpliwości, za każdym razem nie wszystko będzie perfekcyjne, za każdym razem będzie można coś poprawić, natomiast jakby się chciało rozmyślać nad tym w nieskończoność i się zastanawiać, czy zrobić, czy nie zrobić, czy będzie dobrze, czy nie będzie, to się tego nigdy nie zrobi. Więc po prostu nie bać się i działać.
Okej. I działać.
Dokładnie.
Dobrze, słuchajcie, na koniec może coś zamówimy z Kamili, jakieś twoje najlepsze tutaj przepisy, powiedz mi, najlepsze danie, które byśmy mogli pokazać, słuchaj, naszym widzom.
I jakie najlepsze... No bo tacosy wczoraj jadłeś, tak? Byłeś wczoraj, tak.
Takosy jadłem, tak, przedwczoraj chyba, takosy jadłem, słuchajcie, takosy z, jak to się nazywa? Red, no, white snapper.
Tak, z white snapper, tak.
A jak po polsku ta ryba? Snapper?
No chyba snapper się też nazywa, nie wiem, czy jest po polsku snapper, no biały snapper, nie wiem.
Biały snapper? No, white snapper w każdym bądź razie.
<laughs> Nie wiem, jak po polsku. Tak, co jeszcze?
Aha.
Krewetki lubisz? Albo na przykład kalmary?
Deep fried.
Deep fried, ale w sezamie.
Jak już kalmary, to na oliwie, na patelni.
Też mogą być. Mogą też być kalmary na oliwie, albo mogą być na przykład mieszane kalmary z krewetkami na oliwie, z czosneczkiem i z pieprzem.
Tak? To może pokażmy jakąś taką twoją firmową potrawę, żeby narobić smaka.
Dobrze, to możemy, jak to się mówi, ubić te dwa,
Słuchaj. Dwie pieczenie? Dwie.
a, bo po polsku się mówi dwie pieczenie, po angielsku się mówi ubić dwa ptaki jednym kamieniem.
No.
Kill, tak, bo się mówi kill two birds with one stone, tak.
I to jest upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
Dokładnie, tak, więc możemy to zrobić to, możemy takie danie zrobić, to jednocześnie będzie tajskie danie, to po tajsku się nazywa garlic and pepper.
Okej. Okej,
Kratiam,
ale czy, bo ja tak niekoniecznie chyba lubię krewetki i kalmary w tajskim stylu.
ale to, a zaufaj mi, będzie dobre.
A zaufam, Oczywiście.
Zaufaj mi, naprawdę będzie dobre. To nie jest do końca, to jest, naprawdę będzie dobre.
Tak? No to dobrze, to poprosimy.
Tak. Dobra, to idę zamówić do kuchni w takim razie.
Dobrze, to my na razie się rozłączamy i za chwilę wrócimy już z tym pysznym daniem. Słuchajcie, korzystając z okazji, że Kamila nam poszła zrobić krewetki i kalmary, pokażę wam menu. Zobaczcie, mamy wszystko tak naprawdę, czego dusza zapragnie. Mamy śniadania, mamy smoothie, czyli bardzo zdrowe jedzonko. Mamy też jakieś snaki czy przystawki. Mamy sandwicze i panini, mamy makarony, mamy burgery, mamy nawet pierogi.
Słuchajcie, jedzenie oczywiście dla dzieciaków. Mamy dania główne od mięs poprzez fish tacosy, krewetki, po tajskie jedzenie. Mamy oczywiście grilla, no i sałatki, tak? No i na koniec desery. Wszystko w granicach, słuchajcie, od 20 do 30 zł, do 30 paru złotych, także jest naprawdę dobrze. Słuchajcie, idzie jedzenie.
Tak.
Pokaż, Kamila, co tutaj dobrego dzisiaj upuściłaś.
Nie? Proszę.
O wow. Zobaczcie, owoce morza po tajsku.
Tak, po tajsku. Tak, po tajsku, ale nie do końca, nie jest takie bardzo, bardzo tajskie.
Po tajsku. Aha.
Bo to jest po prostu, to są po prostu owoce morza z czosnkiem i z pieprzem.
Aha, czyli tak po bożemu.
Po bożemu, tak. Da się zjeść.
Okej. Słuchajcie, pojedzone. Dziękuję, Kamila, za przepyszne jedzenie, za ten ekskluzywny wywiad.
Bardzo proszę. <laughs> Tak.
<laughs> Słuchaj.
Proszę bardzo, cała przyjemność po mojej stronie, tak. Tylko u Marcina na kanale.
Tak jest. Pokażę wam jeszcze, słuchajcie, na koniec, jak to Kamila sobie zagospodarowała ten teren. Zobaczcie, no, raj, co najmniej, prawda? Znaczy nie wiem, jak jest, ale tak jakby wyglądał, to by było spoko. W ogóle co mnie jeszcze urzekło, zobaczcie, jak jest wszystko takie pod kolor. To jest własnej roboty Kamili dzieło, tak? Zobaczcie. Tutaj jest miejsce na grilla, tak? Tutaj się grilluje. A, co prawda dzisiaj nie ma grilla, bo jest czwartek, ale jutro piątek, także będzie obiecany grill. Fish tacos, barracuda, crispy shrimps, grilled tuna salad, no wszystko się po prostu zgadza. Słuchajcie, dzięki. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału. Jak wam się podobało, dajcie łapkę w górę i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Hej!